Problem polega na tym, gdzie jest ten limit, gdzie pan marszałek, czy to będzie pan marszałek Hołownia, czy jakikolwiek inny marszałek, może zakazać tego, co pan mówi, jak pan mówi, jakich słów pan używa. Ja uważam, że pan marszałek dzisiaj popełnił gigantyczny błąd, wprowadził poniekąd w mojej ocenie cenzurę prewencyjną. Nie ma polskiego chleba bez polskiego rolnika. Nie ma bezpieczeństwa Polski bez bezpieczeństwa żywnościowego. Jeżeli nas tutaj, yy, no nie chcę powiedzieć, że w, ale tak by to można było powiedzieć, to my tracimy ogromną część po pierwsze gospodarki.
Witam Państwa, Mikołaj Dowejko, redakcja Goniec kropka p l, program Raport Gońca z Państwem i z nami w studiu poseł Konfederacji Grzegorz Płaczek. Witam serdecznie.
Dobry wieczór, panie redaktorze.
Panie pośle, miał Pan e, okazję na żywo widzieć dużo ciekawych scen w polskim Sejmie, no ale e, taka jedna, w której myślę Pan brał najbardziej udział, to była ta scena z panem Kasprzakiem, z panem Hołownią. O co tam poszło, jak Pan to w ogóle widzi, bo no, dyskutował Pan kilka minut właśnie z człowiekiem, który był na mównicy.
No tak, dzisiaj dzień zaskakujący. Po pierwsze, piątek charakteryzuje się tym, że jeżeli nie ma głosowań w późniejszym czasie, wytłumaczmy to naszym widzom, to bardzo często jest tak, że yy, posłowie niekoniecznie siedzą już na sali plenarnej, no bo, no bo już głosowania były, w związku z tym niektórzy używają telefonów komórkowych, niektórzy sięgają na stronę internetową sejm kropka gov kropka p l, tam również biorą udział jako obserwatorzy w tym, co się dzieje na sali plenarnej. No i przyszedł rzeczywiście dzisiaj taki moment, że osoba, która referowała, czyli pan Kasprzyk, projekt ustawy, która miała poniekąd zakazać środowiskom L G B T możliwości organizowania różnych marszy, różnych performance'ów, w swoim, w swojej wypowiedzi w pewnym momencie zaczął przytaczać dosyć twarde fakty pokazujące nie tyle, co będzie miała znowelizowana ustawa, ale pokazujące bardziej środowisko L G B T od strony jego zdaniem, jego zdaniem prawdziwej. Opierał się w, na, na faktach, nawet pokazał książkę. Panu marszałkowi Hołowni to się bardzo nie spodobało. W momencie, jak zaczęli posłowie, nie będący na sali plenarnej, obserwować to, co się dzieje, od razu przybyli, bo to zawsze te, tego typu sytuacja,
No taki tam był ten, ten performance tam z wyciąganiem flagi i yy, z dyskusją.
to było już po. W pewnym, w pewnym momencie pan marszałek przerwał y, możliwość panu Kasprzakowi y, referowania y, nowelizacji ustawy i zaprosił go do swojego pokoiku. Nigdy tam nie byłem, jestem co, co, co prawda...
No właśnie, bo on też mówił o pewnych ustaleniach między nim a, a nim.
Tak, tak, z pewnością ustalenia, tak mogę sobie wyobrazić sytuację, ustalenia były takie, żeby y, y, osoba, która referowała projekt, y, raczej mówiła o tym, co w tym projekcie, jaka ma być zmiana, a nie a cały czas y, y, tylko i wyłącznie skupiał się na, na ruchach L G B T.
Osoba, która była na mównicy, niekoniecznie chyba dotrzymała słowa, tak rozumiem zachowanie potem pana marszałka, który ogłosił długotrwającą przerwę. No i co się potem wydarzyło? Okazało się, że osoba referująca zdecydowała się już bez mikrofonów, pod nieobecność marszałka, jeszcze raz wypowiedzieć od pierwszego słowa do ostatniego słowa, a to, co miał ten pan do powiedzenia. Dwóch posłów Konfederacji w bardzo bliskiej odległości nagrywało to, to wystąpienie. Nie sądzę, że to wystąpienie pojawi się na ogólnodostępnych mediach społecznościowych, bo przekaz był tak mocny i tak zero-jedynkowy, że z pewnością może mieć potem osoba, która wstawi ten problem z, w, na przykład na YouTube'a czy na Twittera problem z tym, że to konto może mu zostać po prostu zawieszone.
No, tylko właśnie pan Kasprzak słynął z tego typu wypowiedzi, to nie pierwsza tego typu sytuacja w Sejmie. On już, on już wielokrotnie się tak wypowiadał.
No tak, ale teraz, ale panie redaktorze, teraz jakby, bo, bo to, co on powiedział i jak mówił, to była jego, jego decyzja. On miał na celu przekonać, czy ta, ta osoba, reprezentant, projektodawca, miał na celu przekonać posłów do tego, żebyśmy my poparli te planowane zmiany w ustawie. Teraz problem polega na tym, gdzie jest ten limit, gdzie pan marszałek, czy to będzie pan marszałek Hołownia, czy jakikolwiek inny marszałek, może zakazać tego, co pan mówi, jak pan mówi, jakich słów pan używa. Nikt tam nikogo tak naprawdę nie obrażał. Przekaz był smutny, rozczarowujący z punktu widzenia środowiska, ale nie, nie padały tam obraźliwe wyrazy, nie padały tam personalne jakieś wycieczki. Równie dobrze, teraz żebyście Państwo oglądający ten, ten wywiad zrozumieli, osoba, która była na mównicy, równie dobrze mogła yy, czytać książkę telefoniczną. Ma do tego prawo. Ma piętnaście minut, żeby przekonać ludzi do tego, że warto za, na tą ustawę zagłosować. Przypominam, że to jest ustawa y, społeczna. Y, to nie rząd stoi za nią, tylko to ludzie za nią stoją. Y, I trzysta pięćdziesiąt tysięcy podpisów pod projektem tej ustawy.
No właśnie, i to jest pytanie, czy, czy z mównicy pewne słowa wypadają, pewne nie wypadają, bo to oczywiście nie jest dyskusja tylko i wyłącznie o formie przekazu, tylko właśnie o tej treści, o meritum, o którym pan mówił. No bo tak samo jak chce się wprowadzić karę za mowę nienawiści, tak samo są za obrazę religijną i inne tego typu rzeczy. No i teraz jest pytanie właśnie, co wolno, a czego nie wolno.
Ja uważam, że pan, ja uważam, że pan marszałek dzisiaj popełnił gigantyczny błąd. Wprowadził poniekąd w mojej ocenie cenzurę prewencyjną. Nie może, wydaje mi się, wejść w buty cenzora. Jest jednak od prowadzenia obrad i osoba, która była na mównicy, miała prawo powiedzieć to, co, to, co chciała. Nie obrażała bezpośrednio, tak raz jeszcze to podkreślmy, nikogo. Prawda była Mocna, była mocna, była na pewno na granicy pewnego smaku, natomiast wydaje mi się, że, że zachowanie dzisiaj, dzisiejsze pana, pana marszałka jest po prostu złym zachowaniem.
A nie ma pan wrażenia, że to, co on mówił, to jest taka stygmatyzacja w jedną stronę, jak samo jak jest stygmatyzacja na przykład w stronę księży katolickich teraz w niektórych środowiskach, że to jest po prostu takie określenie, oni są tacy, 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 mam na to badanie, mam na to fakt i koniec.
Mhm.
I jakby koniec dyskusji, bo, bo to jeszcze wybrzmiało z mównicy pewne stwierdzenia, tak? Gdzie on tam się powoływał.
Mhm.
Już nie będziemy wymieniać y, dokładnych y, czynów, choć państwo mogą się pewnie domyślić, y, więc to może to też jest pewnego rodzaju problem, że no, to mogła być stygmatyzacja pewnej grupy społecznej.
Ale mówimy o czymś innym. Panie redaktorze, mówimy o tym, gdzie jest ta granica, gdzie marszałek może wkraczać w treść, która jest wypowiadana przez osobę, która właśnie ma prawo zabierania głosu. Bo, bo tutaj jest cały clue programu. Nieważne, co mówił projektodawca. Mówił, niektórzy ocenią, że mówił prawdę, niektórzy ocenią, że mówił rzeczy złe, ale na tym polega demokracja i tam w tej izbie, jeżeli w tej izbie nie można wypowiadać niczego, co mogłoby być odbierane anty, bądź padają słowa, które nie mogą być wypowiadane zdaniem pana marszałka, to znaczy, że coś się dzieje niedobrego, bo izba parlamentarna jest po to, że tam się mają ścierać poglądy. Jakkolwiek no, wyobrażam sobie sytuację i sam sobie zadawałem, szczerze powiedziawszy, pytanie, siedząc i słuchając, bo ja potem zostałem, żeby wysłuchać tego całego przemówienia zaproszonej osoby. Zadawałem sobie pytanie, czy gdyby ta sama treść dotyczyła właśnie katolików albo dotyczyła księży, a nie środowiska L G B T, czy pan marszałek tak samo by się zachował?
I może będziemy mieli okazję zweryfikować to w trakcie tej kadencji. No to jest dość filozoficzne pytanie, czy wolność słowa ma granice.
Tak.
Mogą Państwo napisać w komentarzach, czy według Państwa wolność słowa ma granice. Przejdźmy do też innych tematów politycznych, to już tak, tak, to jest tak naprawdę sprawa między Kasprzakiem a Hołownią.
Mhm.
Zresztą no, mieli ustalenia przed, może mieli tą rozmowę po, więc zobaczymy, może coś jeszcze wyjdzie w tej sprawie. E, aczkolwiek e, protesty rolników, ogromne protesty, Konfederacja jest w nie mocno zaangażowana. Nie wiem, czy nawet nie najbardziej ze wszystkich sił politycznych w Polsce aktualnie. I jakby pan mógł to zreferować, bo jako że wasze środowisko się angażuje, na pewno wiecie, o co chodzi rolnikom, jaka jest skala tych protestów i co może się jeszcze wydarzyć, bo no, ludzie na przykład nawet też w miastach oczywiście planują tak na przykład, jak mogą przejechać, no bo wiemy doskonale, że te protesty mogą być duże.
Nie ma polskiego chleba bez polskiego rolnika. Nie ma bezpieczeństwa Polski bez bezpieczeństwa żywnościowego. Jeżeli ktoś tego nie rozumie, że rolnikom polskim trzeba pomóc, to znaczy, że nie działa w polskim interesie stanu. Wiem, że to brzmi patetycznie, ale tak właśnie jest. Rolnicy od lat wychodzili na ulicę, ale w tym roku rzeczywiście i dzisiaj zwłaszcza, to już tak napęczniało, że się dzisiaj odbywa jeden z największych protestów w ostatnich miesięcy w Polsce, dwieście pięćdziesiąt miast.
Rolnicy chcą bardzo prostych rzeczy, bardzo prostych. Pierwsza rzecz, żeby zastopować, żeby znaleźć sposób, żeby więcej nie było już importu rzeczy z Ukrainy, rzeczy z kwestii spożywczych, żywnościowych, które by zagrażały po pierwsze interesom Polaków, które by rujnowały polską wieś, które, które by spowodowały, że polski rolnik nie może zarabiać, co w konsekwencji
Tylko tak naprawdę to jest, to jest yy, pro, protest już ogólnoeuropejski, w sensie on...
mówimy, bo druga sprawa, to jest ten drugi argument, rolnicy żądają, żeby zostały wprowadzone kontyngenty albo cła na y, y, produkty żywnościowe, które wjeżdżają do całej Unii Europejskiej.
Tak.
To jest ta część, nazwijmy to europejska. Ci rolnicy w, w tym, w tym postulacie y, dokładnie y, zabiegają o to samo, co zabiegają Niemcy, czy, czy Francuzi, czy Belgowie. Y, I trzeci postulat, y, postulat bardzo prosty, żeby nie daj Boże nie powrócił za chwilkę znowu temat, a wiemy, że, że powraca, zakazu ferm futerkowych. My jesteśmy gigantem na skalę kraju, na skalę świata, przepraszam. A jeśli mnie pamięć nie myli, to Polacy produkują i eksportują i, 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 i sprzedają skór, które pokrywają ponad pięćdziesiąt procent zapotrzebowania na całym świecie. Jeżeli nas tutaj, no nie chcę powiedzieć, że w***ą, ale tak by to można było powiedzieć, to my tracimy ogromną część po pierwsze gospodarki, po drugie, kto na tym skorzysta? No inne państwa, gdzie takich zakazów nie ma. Więc po raz kolejny wracamy z tematem, już mieliśmy kiedyś piątkę dla zwierząt. Robimy co możemy, żeby rozmawiać z rządem, żeby rząd się opamiętał, ale ten rząd czasami robi rzeczy takie, które...
P S L był przeciwko piątce dla zwierząt, plus jest też Andrzej Duda, który musiałby tę ustawę podpisać.
Tak. No tak, może to teraz dziwnie zabrzmi, ale w panu prezydencie tak naprawdę byłaby w tym przypadku cała nadzieja, chociaż mówiąc nadzieja, mówię to z dużym przymrużeniem oka, bo pan prezydent już zapowiedział, że nie będzie podpisywał ustaw, które będą wychodzić z obecnego rządu, więc być może to da jakiś czas i oddech firmom, rolnikom, którzy prowadzą fermy futerkowe. No ale sam, sam pomysł jest kuriozalny i pokazuje, jak bardzo Unia Europejska naciska na, na Polaków. No nie sądzę, że ktoś z Polski i ktoś w Polsce i ktoś z pracowników Ministerstwa Rolnictwa wpadłby na tak kuriozalny pomysł.
Panie pośle, ostatnie pytanie, jeżeli chodzi o polski Sejm, bo pan wiele razy tutaj opowiadał o tym, jak te obrady wyglądają wewnątrz budynku parlamentu, a teraz mieliśmy okazję zobaczyć, jak to wygląda z zewnątrz w przypadku panów Wąsika i Kamińskiego, kiedy była ta przepychanka.
Mhm.
Czy śledził pan tę sprawę? Może był pan tam gdzieś w okolicy? Co pan w ogóle sądzi? No bo To są chyba pierwsze takie obrazki w polskiej najnowszej historii, jeżeli chodzi o takie no wprost przepychanki z, ze Strażą Marszałkowską na terenie Sejmu R P.
No tak, to znowu teraz to jest temat dzielący, a nie łączący. Ja nie ukrywam, że w tym dniu skupiałem się na innych kwestiach i na, na innych moich komisjach i projektach ustaw i aż tak bardzo nie śledziłem wydarzeń tego dnia. Oczywiście zapoznałem się z komunikatami i doszło rzeczywiście do przepychanek. No, ja mogę odpowiedzieć w sposób, który wydaje mi się najbardziej logiczny. Czy się zgadzam, czy się nie zgadzam z decyzją pana marszałka? To jednak jest osoba, która ma bardzo dużo do powiedzenia obecnie w, w naszym państwie. I jeżeli podjął decyzję, że Straż Marszałko-, Marszałkowska ma kogoś nie wpuścić, no to Straż Marszałkowska i policja, czy się z tym zgadzam, czy nie, musiała wykonać pewnego rodzaju rozkaz. Czy on był słuszny, czy to była rzecz potrzebna, czy to była rzecz prawdziwa, czy to była rzecz legalna, nie mnie oceniać, od tego jest Trybunał Konstytucyjny i Sąd Najwyższy. Natomiast w tej całej hucpie, w tym wszystkim tracimy również jako, my jako parlamentarzyści. Myślę, że to jest chyba już niemal przesądzone, że tych dwóch panów i tak zostanie pewnie europosłami jako zadośćuczynienie, więc odkują się finansowo już za cztery miesiące. Z tego, co również wiem, pan marszałek powołał już nową panią poseł, która za niedługo będzie siedzieć w, na miejscu jednego z tych dwóch panów. Niepotrzebne zwrócenie uwagi publicznej, nic to nie zmieniło. Marszałek postanowił nie mnie oceniać i myślę, że żaden poseł nie powinien oceniać, czy to było potrzebne, czy niepotrzebne, dlatego że posłowie nie są od, od, od oceniania, tylko od dbania o to, żebyśmy wykonywali swoje obowiązki.
Spinając klamrą C P K, uważa pan, że tutaj nad tym projektem będzie zgoda narodowa?
C P K jest bardzo skomplikowanym projektem. Ja próbowałem y, y, zgłębić temat, bo to jest temat gorący, niczym kartofel i mam pewne dylematy, gdybym miał powiedzieć zero-jedynkowo, co myślę o C P K. Dlatego, że sam pomysł zbudowania tego centralnego portu komunikacyjnego i tych dwóch tysięcy kilometrów linii kolejowych to jest bardzo ciekawy rozwojowy temat, ale z drugiej strony, jak słyszę wypowiedź pana premiera Tuska, że koszty tej inwestycji mają się wahać na dzień dzisiejszy wobec obecnego stanu rzeczy od między sto osiemdziesiąt miliardów a osiemset i projekt nie, jakby nie definiuje, ile tak naprawdę pieniędzy będzie pochłaniał, no to proszę wybaczyć, ale jeżeli sto sześćdziesiąt miliardów, no to jestem być może na, na tak. Natomiast jeżeli ktoś mi powie, że nie sto sześćdziesiąt, tylko osiemset, ja, przypo-, ja przypomnę, że nasz bu-, nasz budżet państwa to jest osiemset czterdzieści miliardów. W związku z tym, jeżeli mamy roczny budżet przeznaczyć na tego typu inwestycje, po prostu nie mamy takich pieniędzy. Sprawa się jeszcze komplikuje, panie redaktorze, na tyle, że ta budowa już ro-, rozpoczęła się. A wydaliśmy już ogromne pieniądze w dwa tysiące, zdaje się, dwudziestym drugim Na samo tylko wynagrodzenia dla samego zarządu wydaliśmy dwa miliony złotych z polskich podatków. Tak się, tak się panowie bawią. W związku z tym oczywiście w, w cudzysłowie, bo zakładam, że za tym szła e, ciężka praca. W związku z tym dajmy e, obecnemu rządowi posprawdzać, co rzeczywiście w sprawie piszczy, bo same to już widełki finansowe powodują, że człowiekowi, zwłaszcza posłowi, zapala się czerwona lampka.
Szanowni Państwo, tutaj stawiamy kropkę. Mogą Państwo napisać, co sądzą Państwo o wymienionych tematach, polajkować, zasubskrybować kanał Państwa i naszym gościem był poseł Grzegorz Płaczek. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, wszystkich pozdrawiam.